Cały system musi ulec zmianie. Przecież system edukacji się zmieniał na przestrzeni wieków. Tak? Inna była szkoła w starożytnej Grecji, inna w Rzymie, inna była szkoła średniowieczna. I dlaczego my uważamy, że ten model ukształtowany przez oświecenie to jest jedynie słuszny, absolutny, już nie do zmiany? Bo szkoła, wiesz, jak łatwo zauważyć, została urządzona na wzór kościoła. Świątynia wiedzy. Wierni adepci siedzą grzecznie w ławce. Jest kapłan, za nim ołtarz, tablica i pomoce naukowe. I wicie, rozumicie, ten kapłan łaskawie niesie oświaty kaganek. Tak. A biedne dzieciaczki słuchają, jak świnia grzmotu. Oto słowo wam dane. Dziękujemy, dziękujemy kapłanie. Szkoła miała do spełnienia wtedy czysto, zresztą zawsze miała do spełnienia funkcję bardzo instrumentalną. Kiedyś umacniać wierze, a szkoła oświeceniowa miała służyć z kolei właśnie temu wykształceniu robotników. I to działało. Na pewno już od wczesnych lat trzeba by uczyć wiedzy o świecie jako jedności. Bo świat jest jednością, tak? I przyroda nieożywiona, i, i żyjące stworzenia, i my ludzie, tak? To jest pewien ekosystem. I tak należy, należy uczyć, a nie wybierać. Tu chemia, tu biologia, tu historia. I niewątpliwie trzeba, trzeba inny obraz świata kształtować. Moja szkoła, do której ja chodziłem, chyba jednak bardziej y, przystawała do rzeczywistości i w lepszym stopniu wyposażyła mnie w narzędzia do dorosłego życia. Bo czytam artykuły na przykład wykładowców akademickich na wydziale, na kierunku dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego. Wydawałoby się, że to już są ludzie, powiedzmy, okreś- o określonych zainteresowaniach i uzdolnieniach. Rzucam na audytorium pytanie, kto to był Ryszard Kapuściński i nikt mi nie odpowiada. Ale to oczywiście, czy to oznacza, że to pokolenie to są kretyni? W porównaniu z moim? Nie. Szkoła ich nie wyposażyła. Czy w dociekliwość, w pasję czytania, albo we wszystkie, zawiodła na wszystkich tych y, obszarach. A co to w ogóle jest obiektywność, obiektywizm i sprawiedliwość? Widziałeś kiedyś sprawiedliwość albo obiektywizm, coś? Jakieś marzenia ludzkości, tak? Jak jednorożce takie. Jakie to piękne, jakie to... Ach, ale nikt tego nie widział. Żeby było sprawiedliwie, to trzeba by wyjść od tego, że Not, czyli ocen, musi być przynajmniej tyle, ile jest uczniów w klasie. Więc jeżeli jest dwudziestu pięciu uczniów w klasie, to ja muszę mieć skalę ocen dwadzieścia pięć. No bo nie jest tak, że, wszyscy, że są tacy, którzy to samo umieją, tak? Więc sprawiedliwie byłoby uporządkować uczniów pod względem wiedzy od tego, który posiadł największą wiedzę i umiejętności, pyk, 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 pyk. Jeżeli w klasie dwudziestopięcioosobowej mam cztery noty, no to nie mam mowy o sprawiedliwości, tak? Bo zawsze albo komuś, komuś dam bonusa, albo kogoś skrzywdzę, dając czwórkę jednemu i drugiemu. Więc zapomnijmy o sprawiedliwej ocenie, bo to jest mrzonka. Sytuacja ta dzisiaj, moim zdaniem, dojrzała już do tego, że musi dojść do głębokiej zmiany jakościowej. Jest, jest właśnie taki kryzys, nazwijmy to, taki merytoryczny. Bo to nie jest kryzys, czy ma być, czy ma być sześcioletnia, czy siedmioletnia podstawówka, a liceum pięcioletnie, czy czteroletnie, bo to jest, to jest for, forma tylko, tak? Problem tkwi znacznie głębiej. Kształt tego narzędzia, bo ono już nie, nie działa. Nie działa. Co gorsza, <laughs> dzieje się tak, że przecież ci młodzi <laughs> najczęściej już, ale to tak po cichu, <laughs> więcej wiedzą od nauczycieli, tak? Ale tak jest, prawda? Więc popatrz, co się stało. Ten kapłan, który posiadał wiedzę niedostępną maluczkim. Więc kim ma być ten nauczyciel teraz? Na pewno musi spaść z piedestału depozytariusza wiedzy tajemnej. To już nie ta bajka, tak? Tylko tu się pojawia problem. W takim razie, skoro nie kapłan, to kto ten nauczyciel? W tej nowej szkole. Ta wiesz, szkoła funkcjonująca w galaktyce Gutenberga, jak to ktoś kiedyś pięknie określił, to już nie, bo ani galaktyka Gutenberga już nie jest, nie działa, bo teraz piksele, tak, czy jak to nazwiemy, bajty, piksele. No. I, I szkoła jako świątynia wiedzy już nie działa, tak? Więc skoro pierwszy lepszy ucz-, uczeń ma dos-, błyskawiczny dostęp do wiedzy, której ja nie mam i nie jestem w stanie posiąść tu, no to dajmy już spokój z tą hipokryzją, że kapłan tutaj. Owszem, nauczyciel ma pewną przewagę nad, nad uczniem. Ma to doświadczenie, tak? Niewątpliwe. Ma, to, ma wiedzę na pewno ograniczoną, ale uporządkowaną, systematyczną. To jest ważne. Wiesz. Biblioteka wtedy ma sens i jest biblioteką, kiedy książki są w niej uporządkowane. Bo jak wysypiesz wszystko z regałów na stos, to to już nie jest biblioteka. To jest tylko bałagan. Więc tu jest pole dla nauczyciela jako takiego protektora, który pomaga, ukierunkowuje czy wskazuje. Mam świadomość, że sporo dzieciaków Przeze mnie cierpiało na lekcjach. I cierpi dalej. Z gorzkim obolem ojczyzny. Pamiętam Nikę, która się waha. Jezus Maria, Julio. Z gorzkim obolem ojczyzny. W szóstej klasie jest to do pojęcia, to jest impossible, żeby to pojąć, tak? Gorzki obol ojczyzny. Jaki obol, jaki, dlaczego gorzki? Bo to od razu żółć, dziegć. Już tą ostatnią frazę ja musiałbym czterdzieści minut tłumaczyć. Więc ja wiem, że, że, że przeze mnie cierpią, no ale no właśnie tak ten system działa. Ja jestem aparat opresji. Czeka nas ra- radykalna, radykalna reforma, jeżeli chcemy, żeby to w ogóle działało, bo przestaje działać. Przestaje ta szkoła w tym wymiarze działać. Nie spodziewam jakiegoś spektakularnego upadku, no bo jednak szkoły będą, bo są dzieci i są nauczyciele. Tylko to tak będzie dogorywać, wiesz, tak. No, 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 no.